Cześć widzowie, witam was na Lajk 3.0. Dzisiaj nagrywamy taką grę. Patrzcie, musicie, jesteście takimi jakby typkami, musicie strzelić. Czekajcie. Gracjan na razie ma karę, więc ten. O, mój kot się wspina po. O, już nie, dobra. Ma karę, nie wiem za co. Ale. Co? A nie, myślałem, że do mnie krzyczy. Bombę, o! Bomba jest sigmowa, bo wtedy wybuchasz. Co? Elo! Nagrywam jakby co! Nagrywam! Widzowie XD. Taką grę jakby. No! Part 2 może z tobą będzie. Nie wiem! Dobra. Widzowie, co to było w ogóle? My się drzemy na kilometr. O! Tak, dawaj, spadnij. Jest, dobra. Jabłuszka ogólnie są dobre. Polecam wam nie strzelać, tylko mi trudno. Ale kiedyś ja miałem taką pasę z jabłuszek. Ciągle trafiałem. To jest gra na ćwiczenie snajperstwa. O, 5 minut mi zostało. To widzę, przełączę się na drugą przeglądarkę. Czekajcie. Hops. Jest! Dobra, odrodziło mi dużo życia. A zielone dodają staminę, a czerwone dodają życie. O, stamina potrzebna mi jest. Kurde. Ragdol Archers swoją drogą się nazywa gra. O. Ej, on, a, bo on hełm miał. Dobra. O, on ma podpalone strzały. Ej, ej, dobra. Ej, nawet dobre. Nie wiem, po co to w sumie strzeliłem, bo nie potrzebuję życia, tylko staminy. Jakby co, Gracjan krzyczy, widzowie, zostawcie łapkę w górę, tylko że oni... O, nie słyszycie go? Chyba że go słyszycie. Jak go słyszycie, to 3-0, elo! Dobra! I usuń te filmiki z twarzą, błagam cię! Bo psujesz nam nasz kanał! O, stamina, tak, tak, a nie, w sumie, bo zapomniałem, że mi już się odrodziła. Dobra, ale i tak się trafiam, bo snajperstwo ćwiczę.
Dobra. Kurde! <gasps> Ale w łeb! Ej, a w ogóle to by było fajne, jakbym trafił jabłko i jeszcze tak mu w łeb. To było Sigma. I to jeszcze by było to takie żółte z skrzydłami. I te takie w sensie, te aniołkowe. Bo też miało tą aureolkę. Dobra, nieważne. Co to ma być? On ma wybuchające strzały. I no, i umarliśmy. Dobra, reklamkę. Dobra, ja się już przełączam na drugą przeglądarkę. Ragdoll Archers. Ragdoll Archers, o. Tutaj będzie trochę gorzej widać, jak widzicie, ale... O! O to jabłko mi chodzi. Ono jest najlepsze. I trafiłem je. Okej, i strzałę. I... Kurde, w łeb. I... Ale nie tak idealnie, żeby mu odleciało. Dobra, stamina. Dobra. Widzowie, teraz chyba ciekawe, czy on może ciągle strzelać, bo trafiłem go w rękę, którą strzela. O, widzę, że nie dopracowali realizmu w tej grze, bo ciągle może strzelać. A bo ja muszę mu w tą, co on naciąga tą strzałę. No, już nieważne. Dobra. Przysięgam, że nie chciałem go tam trafić. Ogólnie jak trafiacie w hełm, to mu się nic nie stanie, ale jak mu spadnie, ale możecie strzelać jak to, żeby on po prostu ten hełm stracił, bo mu spadnie. Jakby wiecie, o co chodzi, nie? No, op. Ale jestem CGM-ką. No co to ma być w ogóle? O, jak on się obronił łukiem? Ej, jaka walka o jabłko była! I nikt nie trafił. Kurde. To mu tak wolno, po prostu za wolno mu się to wbiło, więc on nic nie poczuł po prostu. O, teraz to na pewno... Nie, teraz ten nic nie poczuł, bo była natychmiastowa śmierć. Po prostu. I śmierć. XD, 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 XD. Nie, nie trafiłem. Dobra, w łeb chcę. W łeb, dawaj. Dawaj w łeb. Dawaj w łepetynkę. Łepetynka! Czekajcie. No kurde. Dobra, łepetynka. Łepetynka! Nie, ale go przepołowiłem na pół.
Dobra. Ej, kurde, jakby on nie miał hełmu, to był taki perfect sniper, nie? Czekajcie, bo musiałem skoczyć. Ogólnie podskoczenie kosztuje 5 staminy, ale ja sobie odrodziłem właśnie jabłuszkiem. Czekajcie, no on mi trafił, zabrał mi moje jabłko. Co to ma być? Ok. O, teraz to, teraz. O, myślałem, że będzie moje, jednak nie, dobra. No, próbuję mu to zdjąć, to gówno. Ale się nie udaje. Jest! Dobra. Pięknie. Jeszcze, widzowie, nagrywałem odcineczek z Elysiana. Ale nie wiem, czy go wrzucę. Może, może, nie wiem. Kurde. O, idealnie. Jak traficie mu gdzieś tak obok głowy, to wtedy fale uderzeniowe lecą i mu zdejmują hełmik. Czekajcie. Bo ja umieram. Dobra. O! Nowa, nowa ta. Arrow. Dobra. Poczekajcie, a co to? O, shuriken! Czekajcie, wezmę sobie za reklamę go. W takim razie. Dobra, biorę tego shurikena. A. Ja myślałem, że rzucę. O! Patrzcie, wtedy jak strzelicie, to się rozpryskują shurikeny wszędzie. Ej, Sigma. Dobra, czyli jakby tu leciało dużo jabłek, jakbym trafił jedno, to by kilka się rozwaliło. I bym dosłownie był nieśmiertelny. Jakby, bo nie, są takie tryby w ogóle. Mega dużo jabłek edition. Ragdoll Archers. Dobra. Bum. To jest ciągle nabite na tej strzałę, te jabłuszko w ogóle. Tylko niestety strzały znikają po pewnym czasie. O, patrzcie, jak te na przykład. I zniknij, no o, dobrze. Ogólnie ze strzał możecie robić takie odbicia. Poczekajcie. No kurde, akurat staminy nie mam. Czekajcie, odradza mi się już. Chwilunia. Chwilunia, żeż. Chwilunia, żeż. Dobra. I teraz trafione i teraz taka odbicie do strzału. O, widzieliście? To się tak odbiło fajnie. Taka trampolina jakby. O. Jeszcze shurikeny ma w sobie.
Czekajcie. Czy tego naprawdę nie mogę trafić? O, co to są? Siekiery. Siekiery, siekiera, motyka, krowa, dupa, pochowano w szafie trupa, XD, D, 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 XD. Sorry, nie pamiętam, co dalej było. No, żartuję, jasne, że dalej było siekiera, motyka, kot i pies, właśnie przyszedł SMS. No co to jest za szpagaciarz? O. Ej, on ciągle szpagat robił, jak spadł nawet. A jakby zginął, to ciekawe, czy by już taki robił. Dobra, on jest cały czerwony, oprócz jego rączki. Oprócz jego małej rączki, bo ona była akurat za pleckami. Więc przeżyłeś, tak? Tak, o. Czekajcie, teraz muszę zrobić tak, żeby lepiej widzieć. Mam nadzieję, że to się dobrze nagrywa. Chociaż pewnie nie. Czekajcie, bo mi zasłania moje... Dobra, nie, ja tak nie gram. Tak mi starczy. Jest, dobra. Myślałem, że go jeszcze nie rozwaliłem, że on się schował, nie mogę go trafić i zepsułem właśnie grę, ale na szczęście nie. Dobra. Kurde. Ej, ale te shurikeny są serio dobre. One się rozpryskują. Jak trafisz w coś. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Widzieliście? Od razu, od razu na hiciora. W ogóle to niedługo będę nagrywał 99 nocy w lesie. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Albo nie będę nagrywał, bo nie będę umiał, ale... Bo ja nie będę oczywiście w to grał na telefonie, rzecz jasna. Najtrudniejszy sprzęt do grania. Nie no, żartuję, ale na drugim miejscu wolę, bo akurat z tej gry nie lubię grać na telefonie, więc będę ją nagrywał na komputerze. Ja najbardziej konsoli nie lubię. O nie, boss! Co tu się odwala z tym bossem? Czemu on jest taki ogromny? Kurde. Jeszcze ma kolegę swojego małego królewicza. Nie, proszę, żeby mi nie dotknęło głowy. Błagam. Jest, nie dotknęło, dobra. Ej, on jest cały stalowy chyba. O. Nie, bo mu ręka odpadła. O. Czekajcie, bo nie mam staminki.
No! Czemu wcześniej mi się tak szybko odradzała i był jakiś napis? Teraz nie mam nagle napisu tego z tą staminą. Ja muszę... Najlepsze, co bym zrobił, to bym po prostu trafił jabłuszko. Jak te na przykład, co właśnie tu leci, błagam. Kurde! Błagam, błagam. Jest! Oh my god. Nareszcie, czekajcie. Kurde, nie da się tak. Myślę, albo... Nie, widzę, tak się da, po prostu ja nie umiem trafiać, nie? A nie, bo ja w sumie leżałem, to dlatego ja nie mogłem. A i ciągle nie mogę wstać w ogóle, patrzcie. O, i... O! Dobra! Jestem, no jestem. Błagam, błagam, traf. Błagam, kurde. Dobra, chociaż życie. Nie! Jest! Jest! Jest, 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 jest. Błagam. Dobra. Kurde, ale ktoś bombkę w ogóle trafił, chyba ten na górze. A ty co tam się chowasz? A ty co tam robisz? Ja mu się... A, nie żyję. No nie zauważyłem. Czekajcie, jeszcze coś może tu jest. Balon. Co to balon? <gasps> Wiem, że jak go traficie, to balony lecą i on leci do góry z tymi balonami. Ja wiem, jak to działa. Ja to wiem. Ja to wiem. Czekaj. Bo zapomniałem equipnąć! Zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie. Tak, zabij mnie, czekajcie. No niechcący se tarczę ze strzały zrobiłem. Muszę to wyrwać. O, nie chciałem, nie chciałem, przysięgam, zabij mnie, zabij sobie. Albo bomba mnie wybuchnie. Kurde. Nie będę teraz nic gadał. Będę sobie po prostu czekał, aż mnie... No właśnie, tak, dobrze, dobrze, zabijaj mnie, zabijaj mnie sobie. Jak tylko ci się podoba, zabijaj. Ale nie jabłko! Mnie! Czy ty nie możesz zrobić tego jumpa, co ja? Naprawdę?
No, widzę, że nie możesz, bo nie możesz sobie podskoczyć. A widzę, bo w ogóle to tą grę kiedyś grali moi koledzy. I jak to? I po prostu też w nią postanowiłem zagrać. No bo tak, bo mi się chciało po prostu. Fajna gierka, polecam. Kurde. Zabij mnie. Zapomniałem, że on ma mnie zabić. Naprawdę nie chciałem trafić tego jabłka. Przysięgam wam, widzę. Akurat jak chcę trafić, wtedy nigdy nie trafię. A jak nie chcę, to zawsze trafię. Dosłownie to jest już naprawdę ten, tak, dawaj mnie w głowę traf. W głowę, błagam. Umrę od razu, jak mnie trafisz w głowę. Czekajcie, to ja stanę, żeby mu było łatwiej. Jest! Umarłem. Dobra, jeszcze raz biorę tego baluna. I teraz zrobię sobie tarczę oczywiście. Czekajcie. Pyk. O! Ale fajne. Ty to go unosi! Ej, to jest sigmowe. Sigmowe to jest. Dobra, i dawaj go unieś. Jest! Ej, to jest najlepsza strzała, jaka istnieje. Jest! Jeszcze trafiłem jabłuszko. Po prostu patrzcie. Po prostu robicie coś takiego i koniec. Koniec jego żywotu. Masz we łbie to, dlaczego ty żyjesz? Baloniki, dlaczego nie działacie? O, nieważne, bo i tak go zabiłem, dobra. Może one się kończą, te balony po prostu. Mam nadzieję, że nie. Bomba! Kurde. Ops. Potrzebujecie jabłuszku? Nie. Jezu, jeszcze pęknąłem mojego własnego balonika. Czekajcie, tarcza. Kurde. Tu tarczę trzeba robić w idealnym momencie.
Jak on strzeli? Czekajcie, a może... Patrzcie, jak robicie tak, to wtedy na chwilę wysuwacie to... A. Jak on nie obchodzi moja tarcza, dobra, nieważne. Kurde. Dobra. Unosimy go w powietrze. Leć, leć sobie, leć sobie. Dobrze. Jest. A w ogóle szkoda, że nie można unieść w powietrze tych jabłuszek. To było sigmowe. Kurde, no to jest denerwujące. O, tak, leć, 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 leć. Jest jeszcze... Czekajcie, może go zobaczę. Jak tak będę grał? Jest. Kurde, dobra. Sam, w sumie sam siebie. Czekajcie, bo ja teraz nie gadam, bo ja się skupiam tutaj. Ogólnie... <laughs> Co to było? O, tak, tak, błagam, bomba. Nie. Dobra? Odsłoniłem mu główkę, więc teraz możemy działać. Błagam, nie pęknij tego balona. Jest, nie pęknął. O! Najłatwiejszy kill, jaki widziałem. Dobra. Jak będę miał chyba 25, bo mam teraz 11, załatwiłem koleżków. Jak zabiję ich 25, to wtedy jak to? Będzie chyba ten boss. Ja chcę się do tyłu odsunąć, dlatego podskoczyłem jakby, co? O, o, żółte, żółte, błagam. Jest! Ale to było sigmowe. Dlaczego ten balon sam odleciał? A, bo ja muszę szybko drugi dać, żeby on mógł sam odlecieć.
O! Ale fajne! Myślałem, że drugą stroną spadnie na niego i sam się załatwi. Ale widzę, że nie. Dobra. Bombka. Dopiero jak będzie. O. To była moja bomba, jakbyś nie wiedział! Typku. Tak, ja chcę to. Twoje strzały są naprawdę denerwujące. Błagam. Jest! Dobra, mam staminy przynajmniej trochę teraz. Jeszcze bombka była, więc w ogóle sigmowo. Dobra. Żółte. Żółciak! Jest, dobra. O amor, amor, eso fue lo que dijiste tú. No era amor, no era amor, era mi ender.
Dobra, bo ja już nie mam staminy, nie? I nie żyję.
Dobra, widzowie, może już zakończymy ten film. Ale czekajcie, jeszcze jedną strzałę tylko przetestuję. Strzała fire. Wiem, co to znaczy i wiem, że to będzie mocne. Tak, zabiło go po prostu. Dobra. Patrzcie. On umrze. Gdzie on powoli umiera? Powoli umiera od ognia. W łeb. Kurde, dobra. Nieważne, że kurde, bo przecież i tak umarł. Ale chciałem skilla zrobić.
Dobra. Sigma! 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 Jest. Ale to... Jeszcze jakby to było w łeb. O, nie żyjemy. Dobra. Nara, widzowie, jak już powiedziałem.